Gdzie to jŏ je? W Samoklyńskach? A to u wŏs miała być ta impreza ô gotowanie ôrganizowanŏ? Kuma! Chodź no tu! Samoklyńska! Trafiły my.
Gŏdŏsz, że my trafiły?
No,
to dobrze. Bo jŏ sie już całŏ roztrzęsła, czy to bydzie jakŏ klynska.
Kabaret powstał, tak jak sama nazwa, nazwa wskazuje, bez przypadek. Używamy w nim języka typowo e, naszego, wiejskiego. No i chyba o to chodzi, żeby to, to, żeby to zachować.
Bo wiecie co, my tu już tak od rana chodzymy i szukōmy, gdzie ta impreza. Ôbdzwonili my koła gospodyń z całej gminy i żeby nōm choć jedne prŏwdę powiedziały gadziny. Każdy co innego gŏdŏ.
No, i jeszcze do tego nasz kierownik GŁOK-u powiedzioł nōm, że tam impreza to mŏ być w Mrukowie ôrganizowanŏ w tym roku.
No, tak powiedzioł.
Czego tak?
No, no to my poszli do Mrukowa, nie?
No.
Zachodzymy pod salę.
Zachodzymy pod salę, a tam cisza, nikogo niy ma wcale.
No, no ale za to my se salę ôbejrzały, baż mŏcie szykownōm, piyknōm, wyrychtowanōm. Na moje oko to nastympnŏ impreza to nawet na światową skalę może być tam ôrganizowanŏ.
No, piyknōm salę majōm, no.
No.
Ale wracając do tematu. Dobrze, że tam były mrukowianki, to nōm powiedziały, że ône to coś, ale do pielgrzymki gotowały.
No, do pielgrzymki, gŏdōm do kumy tak: Jak do pielgrzymki, to nic ino trza dzwonić do przewodniczącej Grażynki, nie?
Tak.
No to my wziyny i dzwonimy, i dzwonimy, i dzwonimy, a ôna nijak niy ôdbiyrała.
No niy ôdbiyrała. To my zadzwoniły do bab z koła. A ône nōm na to tak, że ône na tyn temat nic niy wiedzōm, a że przewodniczącŏ Grażynka niy ôdbierze, bo właśnie nalewki odcydzŏ.
No. I mie sie to wydało podejrzane, bo przecież nalewki niydŏwno już były przecedzane. No. I gŏdōm do kumy tak: Jak my już tu sōm, to chodźmy na zawadkę, nie? Niy, no to co jŏ gŏdōm, do pielgrzymki.
No.
No i my poszły.
No i my poszły do tyj pielgrzymki, zachodzymy. A Tam calusieńko sala i calusieńki parking darami z Unii Europejskiej zawalony. I nie wejdzie do sali z żodniusieńkiej strony. A tam przed drzwiami jakoś i paniusia sama się sobie siedzi, a do niej to kolejka taką, jak w kościele do spowiedzi. Ale wiecie co? Ona żadnej pokuty nie zadaje. Jeno makaron, ryż i dżymy ludziskom rozdaje babina.
No to ja gadam do kumy tak. Jakby tak ksiądz przy spowiedzi dawał choć jeden słoiczek dżemu, to by się pieronem grzechy przypomniały grzesznikowi niejednemu.
No.
No ale jak my już faktycznie popatrzyli, że w pielgrzymce to się nie będzie gotowało, bo faktycznie miejsca mają mało, godą do kumy tak. Chodźmy na Zowadkę, bo my po drodze. Skoczymy tak na jednej nodze.
No i my poszli.
No i my poszli.
No. I idziemy, a tam od pielgrzymki strony pędzi Volkswagen, taki wielki, pewnie z zagranicy sprowadzony. A bagażnik to miał calusieńki kapustą zawalony. No. I na moście, jak mu się ta klapa od bagażnika otwarła na oścież, wszystko kapusta się wysypała.
Wszystko. No i my se kapkę wzięli, nie? Bo szkoda, nie?
No, a ta paniusia to ani nie spojrzała, no pojechała dalej.
I ja godą do kumy tak. No nic, jeno to była z Zawadki przewodnicząca Ania. I jej ta kapusta była potrzebna do tego konkursowego dania. A się zdziwiła babina, jak podjeżdża na podwórko, patrzy, a kapusty nie ma, nie?
No, pewnie was szokowano, nie? Tak jak my były zszokowane, jak my zaszły na Zowadkę pod salę, a tam cisza, nikogo nie ma. Wszyscy się po chałupach pozamykali. I co my miały zrobić? No poszły my se dalej.
Poszły, poszły, bo my, my przez Matuszkę, doszły my do Zołęża, a jak my już tam doszły, to już my były psychicznie przygotowane, że w Zołężu też my nie były za bardzo oczekiwane, nie? Godą do kumy tak, zadzwońmy na Czechy. No a one nam gadają, że coś o samoklęskach gdzieś słyszały, ale też na sto procent to one takiej pewności jak zwykle nie miały.
Jak zwykle, nie miały.
No i co my wtedy zrobiły?
No i co my wtedy zrobiły?
No i co? No i my poszły do Świerkłowic.
Do Świerkłowic.
No. Czy nie?
Jak powstają teksty?
Jak sama nazwa wskazuje, bez przypadek.
No to już...
Ale spotykacie się gdzieś
<laughs> Naprawdę.
Nie, tekst głównie pisze koleżanka.
razem? Mhm.
Znaczy, no to, to jest tak, taka moja trochę pasja, powiedzmy, taki konik.
No i mnie się wtedy tak zrobiło na sercu. Gŏdōm, czego te baby nas tak przeganiły, no, no czego? No chyba sie bały, żeby my co lepszego na kōnkurs niy upichciły, nie? No.
No, bo Świerchowiankōm to jŏ bym sie nawet niy dziwiła, bo ône w zeszłym roku, jak były na piyrwszyj pozycyji, to terŏz może sie i bały jakij lepszyj kōnkuryncyji. No. No, no, ale te inne gadziny.
Ale wiysz, czego ône zdobyły piyrszõ nagrodę?
Czego?
Bo użyły do gotowania tã cudowną ze źródełka wodę.
Ani tak nawet niy gŏdej.
Mówię ci, bo ta woda to jest takŏ, że jak się ją do jedzenia dodaje, to się później ludziom we głowach co bądź wydaje.
Staramy się właśnie w tych tekstach no, ujmować właśnie problemy naszej gminy i tak oczywiście zachowując zdrowy rozsądek i dystans, o który zawsze prosimy naszych odbiorców. <laughs>
Dostaje się tam wszystkim, łącznie z wójtem.
Tak, zwłaszcza wójtowi.
Tak, ale no jak, tak jak żeśmy ostatnio wspomniały, wójt jest naszym fanem, nie zaprzeczy.
Za to w Osieku w gminie wszyscy tę wodę piją.
Piją, wszyscy piją.
Ty, a skarbnik to pewnie pije i dwie butelki.
A to czego?
Ha, żeby ôpanować te wszystkie budżety i te inne numerki.
To wymaga odwagi, czasami też.
No chwilami tak, no. <laughs> Wymaga. Ryzykujemy troszkę, ale jesteśmy odważne, damy radę.
Tak.
Bo ta woda już normalnie dwadzieścia lŏt tymu to ôna była barzij popularnŏ. I podobno kawalerowie ze Świerchowy i z Pielgrzymki tę wodę już pijali, nie? No bo ôna niby tak dodaje potencji, odwagi politycznej i wzmacniŏ nerwy ze stali. Już ze stali. Ale no wystarczy terŏz popatrzeć, nie? Po dwudziestu latach. No choćby na tyj sali. No, który czterdziestolatek sie może pochwalić liczebną rodziną? A który rządzili całą wioską? A który nawet i całą gminą? Ty, te co wodę piją, nie?
No, eś to, kumo, powiedziała faktycznie. Ty, a to pewnie przewodniczącŏ K G Z U ze, ze Świerchowy tyż tę wodę pije.
Gŏdŏsz?
Gŏdōm. Boś niy widziała, jak ôna jeździ tym czŏrnym motorym?
Ej. Mo odwagę babina mŏ.
No, jak smok. I jŏ to ani niy wiym, z której strōny je bak, a z której kierownica.
Jŏ tyż.
A ôna jeździ tym ancykrysym, jak nie przymierzając na mietle czarownica.
Bo dzisiej to te gospodynie to rōżne chłopy majōm.
No.
No, w Osieku grajōm w siatkę, w Samoklyskach z kijkami lŏtajōm, no. A lŏtajōm, bo majōm takōm przewodniczącōm z jajami. Że sama lŏtŏ i dziewczęta tyż za sobōm ciōngnie te nawet gminnymi drogami.
No, popatrz no sie, kumo. Dŏwnij to jakoś i ludzie to, to sie inaczyj Niy było.
No. Wiysz co?
No co?
No co? No jŏ niy wiym, co jŏ mōm gŏdać. Ale wiycie co, my tyż my sie dość dobrze na dzisiej nachodziły, ale w kōńcu my dotarły na dobre miejsce i na dobrōm godzinã, niy?
No, dotarły my faktycznie, ale wiycie co? Kłopoty to my na tyj głōwnyj drodze spotkały niymałe.
Ale jakie fajne te kłopoty na drodze.
No, ale wiycie, czego niy? Niy wiycie, bo drogã remōntujōm. W kōńcu sie wziyni do roboty. No.
Ale jŏ w tym mōmyncie gŏdōm do kumy tak. A niy dej Boże, nōm wyremōntujōm tyż tōm z Osieka do Żmigrodu.
No i to co?
No i co? No i zacznōm jakie y, dziury lepić.
No to, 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 to,
No i co? I Rozboski się nie będzie do czego w kabarecie przyczepić.
Kumo, ty sie już ô to niy martw. Przecież wójt to nasz najwiynkszy fan.
A no tak.
I jŏ tyż niy wierzã, że ôn nōm tak pierōnym tyn temat zabierze.
Ale wiysz, kumo, ta impreza to dziś u nich, to je niy tylko gotowanie.
Niy?
To je tyż kół gospodyń wielkie świętowanie.
No.
Bo ty niy wiysz, ale może już wiysz, bo gŏdali już sobie ô tym, że to koło to już sto pięćdziesiąt lŏt sie tak krynci na tym świecie i w naszym powiecie.
No.
Niy?
No.
Nawet dwie wojny światowe już zdążyły być przez ten czas na świecie. No i te panie to takie, przysz, co dzisiej przyszły, te starsze, co sie najbardziej przez te sto pięćdziesiąt lŏt udzielały, to bydōm dostawać dzisiej dyplomy i te inne pochwały i nawet już dostawały, widziałaś, niy?
No. Ty, kumo, ale jŏ tak poziyrōm, mówisz, że te baby to już po sto pięćdziesiąt lŏt majōm? To ci Powiym ci, że nawet niy wyglōndajōm.
Trzymają, trzymają się, niy? Ale wiysz, to wszystko za to, że ône wyznajōm takie gospodyńskie przysłowie. Co gŏdŏ
Działaj, babo, w K G W, a dożyjesz do lat stu. Albo i więcej. Albo i więcej.
Ale to wszystko to się zaczęło od jednej takiej z Jasła pani, co do Osieka przyjeżdżała i te nasze młode gospodynie uświadamiała. One pamiętają. Godała im, jak się gotuje, jak się serwetki haftuje, no i pokazała im, co to jest szpinak, no i jak ten szpinak smakuje. No. My też w Osieku taką mamy kierowniczkę. I jakby ona nie była taka uparta, no to w Osieku tradycja już by chyba była kapkę zatarta.
No, taką mamy.
Zdarza się tak, że ktoś nie zrozumiał danego skeczu, poczuł się urażony albo miał jakieś pretensje. Zdarzyło się już tak?
Jak na razie, o ile nam wiadomo, nie.
Mhm.
Nie no, bo po prostu, tak jak mówię, staramy się to robić tak, powiedzmy, w rękawiczkach, żeby nikogo nie,